I dlatego ja nie rozumiem, dlaczego u nas teraz w środowisku nagle jest taki boom na dwa środki, trzy środki, cztery środki. Po co? Nagle, nagle zdrowie się wali, bo jest skutek uboczny od tego, od tego, od tego, a ty już nie wiesz, od czego masz te skutki uboczne, bo bierzesz kilka środków. Nie? Więc w sterydach chodzi o to, żeby przede wszystkim mieć cel i mieć swoje zaangażowanie i traktować e, sterydy jako narzędzie. Ja teraz nie mówię o T R T, o powiedzmy e, hormonalnej terapii zastępczej. Ja mówię o dawkach dopingowych. Jako trener kulturystyki mówię teraz o tym, o tym powiedzmy całym aspekcie y, sterydowym w sporcie sylwetkowym. Nie tylko w sylwetkowym, bo na przykład w crossficie też, w innych sportach też się używa różnych, powiedzmy, sterydów, ale pod cel. Pod cel. W trójboju się używa sterydy pod cel. Nie? I wtedy to ma ręce i nogi, wtedy to ma sens i wtedy możemy sobie dozować w ramach naszego zdrowia ekspozycję na, na, na dany steryd, kiedy on jest dawany pod cel, a kiedy cel jest osiągnięty, steryd jest wyłączany z naszego protokołu, żeby nie było ekspozycji.